Witajcie moi drodzy, dziś widzimy się przy 16 numerze kolekcji F40 Competizione od Fizi Publishing i w tym odcinku pompa wody i inne elementy silnika. Czyli w dalszym ciągu mamy silnik. W zeszłym numerze złożyliśmy bardzo fajny rozrząd, bardzo mi się to podobało. A w tym numerze, no zaraz otworzę tutaj gazetkę, zobaczymy również części, jak nam się to prezentuje. Także otwieram. Części odłożę na bok. No i tutaj mamy rozrysowane, jakie mamy części w tym numerze. No instrukcja tradycyjnie mega kolorowa, wszystko pokazane w najdrobniejszych szczegółach zbliżenia. No i tutaj już efekt końcowy. W następnym numerze filtr oleju i kilka nowych elementów silnika V8, czyli cały czas, cały czas budujemy nasz silnik. Zaraz otwieram części i zobaczymy, cóż tutaj mamy. Części tradycyjnie popakowane, każde oddzielnie w torebkę. O, pasek widzę, mamy koło, jakieś tutaj dwa elementy, tutaj też. O, jeszcze jedno kółeczko. Także nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was do obejrzenia relacji z montażu tychże części numeru 16 naszej kolekcji F40 Competizione od Fizi Publishing.
I w ten sposób, moi drodzy, wygląda nasz efekt prac po zmontowaniu części z numeru 16. Zamontowaliśmy tutaj z tyłu te elementy głowic, pokrywy, no i tutaj jakieś części. Nie wiem, jak oni tu to nazwali, nieważne. No i zamontowaliśmy koło pasowe tutaj w tej przedniej części oraz pompę wody. Tutaj tą pompę wody trzeba mocno wcisnąć, przynajmniej u mnie te bolczyki bardzo ciężko wchodziły, więc trzeba troszkę tak użyć sprytu i siły.
No i do pompy wody przykręciliśmy koło pasowe, no i zamontowaliśmy pasek. Elementy się nie obracają, więc tu taki szczegół, no ale jest. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego 16 odcinka. Zapraszam do oglądania kolejnych, a póki co żegnam się z Wami. Pozdrawiam, trzymajcie się. Cześć.